Subregion północny województwa śląskiego czekają ogromne zmiany w zakresie infrastruktury drogowej, które mają polepszyć warunki i komfort jazdy kierowców oraz usprawnić poszczególne siatki połączeń. W powiecie kłobuckim w najbliższych latach trafi co najmniej trzysta pięćdziesiąt milionów złotych na przebudowę drogi wojewódzkiej numer czterysta dziewięćdziesiąt jeden relacji Częstochowa-Działoszyn, będącej obecnie najdroższą w subregionie północnym inwestycją, w całości sfinansowaną z budżetu samorządu. Przebudowa drogi wojewódzkiej numer czterysta dziewięćdziesiąt jeden trwa, a inwestorem jest Zarząd Dróg Wojewódzkich. Na remont tego odcinka większość kierowców czekała od lat. Planowane zakończenie tymczasowej organizacji ruchu na trasie biegnącej od Częstochowy przez Białą, Kamyk, Łobodno, Miedźno i Popów to trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. To największa inwestycja drogowa w naszym subregionie. Jednak, jak zaznacza wicemarszałek województwa śląskiego Grzegorz Boski, nie jedyna.
Została rozpoczęta budowa drogi czterysta dziewięćdziesiąt jeden z Częstochowy na Działoszyn. Cały czas trwają prace na odcinku drogi siedemset osiemdziesiąt sześć z Częstochowy przez Koniecpol w stronę województwa świętokrzyskiego i tam już dwa pierwsze etapy oddaliśmy do użytku. Trzeci etap będzie skończony do końca grudnia, natomiast już mamy rozpisany przetarg, jest w obrocie na kolejny element, kolejne pięćdziesiąt pięć milionów złotych w Starym Koniecpolu, tam będzie odcinek około trzech kilometrów. Ale też mamy ogłoszony przetarg na drogę wojewódzką czterysta dziewięćdziesiąt dwa i tutaj chcemy wyremontować całkowicie odcinek w Kłobucku, odcinek pomiędzy drogą krajową e, od ronda w Kłobucku do drogi wojewódzkiej czterysta dziewięćdziesiąt jeden, e, też odcinek w gminie Wręczyca Wielka. Także tych inwestycji w subregionie północnym już jest bardzo dużo realizowanych, ale są poprzez to, że są już poogłaszane przetargi, będzie bardzo dużo nowych realizowanych. Co nie znaczy, że nie remontujemy tych dróg, które są w użytkowaniu. I tutaj do końca roku przeznaczyliśmy trzydzieści milionów złotych na remonty dróg.
Grzegorz Boski zdradził również, że są również plany odnośnie drogi wojewódzkiej numer czterysta dziewięćdziesiąt cztery. Dokumentacja dotycząca trasy o długości około siedemdziesięciu kilometrów Przebiegająca przez województwa śląskie i opolskie była wykonana już pięć lat temu, jednak ze względu na upływ czasu i brak podjęcia odpowiednich kroków w kierunku realizacji zadania uległa ona przedawnieniu.
Stąd też musimy na nowo przygotować, bo wszystkie, cała dokumentacja straciła ważność. Na nowo musimy przygotować całą dokumentację na przebudowę tej drogi. Na przyszły rok mamy zabezpieczone sześćset tysięcy złotych na aktualizację dokumentacji i mam nadzieję, że kiedy skończymy remont drogi czterysta dziewięćdziesiąt jeden, czterysta dziewięćdziesiąt dwa, przyjdzie pora na drogę czterysta dziewięćdziesiąt cztery pomiędzy Częstochową a Olesnem. Olesnem tak, żebyśmy do roku dwa tysiące dwudziestego dziewiątego sprawę tych ważnych wojewódzkich dróg w subregionie północnym mieli zakończoną.
Wicemarszałek apeluje do kierowców, którzy będą musieli uzbroić się w sporą cierpliwość ze względu na utrudnienia w ruchu spowodowane pracami na drogach.
Nowe drogi, które powstaną, one będą miały całkiem nowe funkcjonalności. Teraz bardzo dużo mówimy o tym, że coraz więcej ludzi jeździ na rowerach, więc te, przy tych drogach te ścieżki rowerowe będą normalnością i będziemy mogli poza samochodami również podróżować rowerem pomiędzy miejscowościami, ale też planujemy nową markę turystyczną województwa śląskiego właśnie w subregionie północnym i te ścieżki rowerowe będą uzupełniały tą markę, bo to ma być marka, e, nakierowana na rower, na wypoczynek, na kajaki.
Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad ma w planach budowę obwodnicy w Kłobucku. Choć nie jest to droga wojewódzka, to mimo to wicemarszałek wyraża ogromną nadzieję na to, że plan uda się zrealizować. Inwestycje drogowe w subregionie północnym województwa śląskiego to ogromny krok w kierunku poprawy infrastruktury i komfortu podróżowania. Mimo wyzwań finansowych i utrudnień w ruchu, władze lokalne patrzą optymistycznie na przyszłość komunikacji w regionie.